Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj mamy czwartek. Wczoraj niestety nic nie udało mi się dla was nagrać. Najpierw nie miałem w ogóle co nagrywać. Nagrałem tylko wstęp do vloga. A potem już jak się rozbrykało to wszystko, to było tyle roboty, że nawet nie miałem czasu wyciągnąć tak naprawdę telefonu, żeby dla was nagrywać. A, tak więc dzisiaj vlog na bieżąco. Nie lubię tak. Lubię jak mam zawsze jednego jakiegoś na zapas, że na przykład dzisiaj dla was nagrywam, sobie na spokojnie montuję, jutro go rzucam, ale jutro już nagrywam kolejnego. No a tego vloga niestety dzisiaj dopiero jak przyjadę do domu, to dla was zmontuję i od razu go wrzucę. W weekend będę chciał nagrać sobie jednego vloga na zapas dla was. W razie właśnie takiej sytuacji jak wczoraj, że nie będę miał jak nagrywać, to w razie W zawsze mam jednego vloga dla was na zapas, żeby się tak naprawdę w cudzysłowie nie wycackać i nie mieć w ogóle vloga, no bo jak obiecałem, chcę tego dotrzymać, że nagrywam dla was codziennie. Dzisiaj zobaczymy, co się wydarzy ciekawego. dwadzieścia siedem stopni ma być. Ja jestem w krótkich spodenkach. Eee, zaraz wjedzie na plac taki holenderski, angielski domek. Myślę, że wiecie, o co chodzi, taki kempingowy domek, co na kempingach zazwyczaj stoi. Nie wiemy dokładnie, czy on jest na aukcję, czy nie, ale na pewno będę chciał go dla was nagrać. Myślę, że będę miał fajny tytuł odcinka właśnie związany z tym domkiem, ale zobaczymy, czy on jest dla nas, czy jest dla kogo innego, czy tylko do przechowywania. Jeśli do przechowania, no to niestety go nie nagram, bo nie chcę tam mieć potem problemów, jakby coś wyszło, że nagrywam rzeczy, które są do przechowania, można powiedzieć. No i co? Na razie jestem jeszcze sam. Czekam, mechanik ma dzisiaj przyjechać, ponieważ szufla druga nam się zepsuła. Kolega też ma dzisiaj przyjechać, jest troszeczkę później. Będzie chyba później, albo nie będzie go w ogóle. Jedzie właśnie pierwsza ciężarówka. Mam nadzieję, że do mnie to będę miał chociaż co robić już od rana. No i co? Długi wstęp, ale zapraszam Was na tego vloga.
Jadę, widzowie, na rampę. Niestety tamten domek nie był dla nas. Gościu chciał po prostu doładować kilka palet. No, tak więc widzowie, ja już wróciłem do domu. Ale dzisiaj mało nagrywałem dla was w pracy, ponieważ dużo się nie działo. Dlatego dopełnimy teraz sobie troszeczkę tego vloga jedzonkiem. Zamówiłem sobie sushi. Zaraz przyjdzie dla mojej dziewczyny kebab, bo ona nie lubi sushi. Tak więc zobaczcie, jak się prezentuje. Zobaczcie, widzowie. Całe sushi tylko dla mnie. Tak więc będziemy się zajadać. Kotek już też podchodzi, zobaczcie, ona już wie, że te sushi już jej kiedyś dawałem. Tutaj, widzowie, właśnie przyszło rolo dla mojej dziewczyny. Kebabik. Dobra, widzowie, ja podjadłem. No nie dałem rady zjeść całego, ale to u mnie norma, że zamawiam takie duże i naraz nie dam rady go zjeść. Koteczek się też załapał na kawałeczek. No i co, widzowie, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Zostawcie suba, łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że jutro będzie lepszy dzień, że będę miał więcej dla was do nagrywania. Dzisiaj niestety było słabo, słaby dzień, słaby dzień, naprawdę słaby dzień, ale za to mega gorący dzień. dwadzieścia dziewięć stopni. No niestety, czasami tak była. Wczoraj, dzisiaj nie miałem dla was co nagrywać. Dzisiaj było troszeczkę więcej roboty niż wczoraj. Zobaczymy, jak będzie jutro. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Siema!